Wstaje nowy dzień w pięknej wsi Pawonków na terenie województwa śląskiego, gdzie znajduje się nasza tłocznia olejów i zakład produkcyjny wosku sojowego. Ziarno soi z naturalnych polskich upraw już jedzie na teren naszego zakładu produkcyjnego, gdzie po przejściu dokładnych badań zostanie użyte do produkcji. Na miejscu towar jest sprawdzany w naszym laboratorium, aby spełniać wszystkie wymagania i normy jakościowe. Z wyselekcjonowanego ziarna produkujemy najwyższej jakości olej sojowy oraz śrutę sojową marki A P Energy, która naturalnie maksymalizuje produkcję przez zwierzęta mleka, mięsa i jaj. Zapraszamy Cię do naszego naturalnego świata. Wybierz maksymalizację produkcji. Zadbaj o zdrowie, zadbaj o ekologię. Wybierz A P Energy.